Siemano, jak w łatwy sposób rozszerzyć funkcjonalność naszego ananasa? Wystarczy, że dołożymy sobie moduł na 5 GHz. Ale ten moduł od Hak5 jest dość drogi, mało dostępny, no i w sumie jest jedno lepsze rozwiązanie. Otóż karta od Alpha Network AWUS036ACM jest dokładnie na tym samym chipsecie co ten moduł od Hak5. Mało tego, wydaje mi się, że oni w zasadzie wzięli tę kartę i tylko zmienili w niej obudowę. No i podmienili anteny. Tutaj anteny są od Alpha Network, one są bardzo dobre. Nie wiem, po co je podmieniać. Mi się wydaje, że podmienili to, żeby nikt się nie kapnął, że to jest dokładnie ta sama karta. Specyfikację możecie zobaczyć sobie na ekranie. Tutaj jest specyfikacja tej karty. Jest na USB 3.0. W zestawie macie kabel. Bardzo fajna karta. Podłączmy sobie ją do ananasa. Ja już tutaj mam ananasa odpalonego. Podłączam sobie kartę i pokażę Wam, jak wygląda konfiguracja takiej karty, aby ona działała poprawnie. Karta podłączona. Teraz wystarczy, że wejdziemy sobie do ustawień. Networking. W zakładce, gdzie wybieramy kartę sieciową, która odpowiada za skanowanie sieci i za tego typu elementy związane z atakami. Rozsuwamy sobie to menu, klikamy tutaj. No i tu się pojawia WLAN trzeci. Właśnie widzimy, że tutaj wspiera ta karta 5 GHz. Wybieramy sobie Save. No i to tyle. Karta już będzie działać jako ta domyślna do skanowania. Możemy to przetestować w zakładce Recon, gdzie wybieramy sobie na przykład skanowanie po 5 GHz. Możemy obie częstotliwości skanować. Ja wybiorę sobie piątkę, żeby przetestować po prostu i pokazać Wam, że to działa. Klikamy scan. No i już zaczynają nam się pojawiać pierwsze sieci. Nawet klientów łapie jakiś. Także wszystko działa. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i wbijajcie na naszą grupkę dla pentesterów na Facebooku. Pozdrawiam, Krystian.